Moje początki w Autonomiku no to odległa przeszłość, bo bodaj rok dziewięćdziesiąty szósty. No i muszę powiedzieć, że moje przyjście tutaj było dla mnie mocnym takim wyzwaniem i stresem jednocześnie, dlatego że ja w ogóle nie wiedziałem, na czym polega specyfika tej szkoły.
To był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty. Wygrałem, <laughs> można by powiedzieć, konkurs na nauczyciela chemii i tutaj zacząłem pracować. Jednocześnie jeszcze pracowałem na Politechnice Gdańskiej.
Ja wcześniej pracowałem w takiej szkółce wiejskiej, więc to zupełnie był inny świat. Co mnie od razu uderzyło, że te zajęcia, one nie były takimi zajęciami konwencjonalnymi. One miały swoją specyfikę polegającą na tym, że myśmy właściwie byli takim kameralnym gronem, które rozmawiało na temat jakiegoś zagadnienia, ale rozmowa była swobodna.
To jest nawet fajne. Ja nie mam nic przeciwko temu, jeżeli uczeń do mnie mówi: Panie Bogusiu, czuję się jak ojciec, a wręcz nawet jako dziadek, bo rzeczywiście no, mój wiek już powoduje, że spokojnie mógłbym być w przypadku niektórych uczniów dziadkiem.
No i jesteśmy w szkole. Szkoła to są klasy. Klasy to są pomieszczenia fizyczne. No więc e, oczywiście lekcje odbywają się w takiej tradycyjnej przestrzeni klasowej. E, natomiast e, no znowu specyfika przedmiotu, którego uczę, nie wymaga istnienia takiej przestrzeni. No dobra, to teraz pytanie takie pierwsze, jakie należałoby sobie zadać. E, jak jest rozumiana kategoria tragiczności, czy tragizmu? My możemy lekcje języka polskiego realizować właściwie wszędzie. Możemy, jak jest stosowna aura, wyjść na zewnątrz i tam rozmawiać.
Początkowo, jak zacząłem uczyć, były ławki. Po pewnym czasie udało mi się zdobyć stół z barku szkolnego, dość duży, z kafelkami, na których można było spokojnie wykonywać doświadczenia chemiczne. No a już od paru lat mamy piękne stoły laboratoryjne. Pojawiły się również znacznie większe możliwości wykonywania przez uczniów doświadczeń zarówno z chemii, jak i z biologii.
No, jestem polonistą i zaznaczam to no, z pewnego rodzaju dumą. Polonistyka to jest praca w słowie. Podstawowe rozumienie przestrzeni to jest przestrzeń dialogiczna, przestrzeń dialogu. Chodziłoby mi o to, żeby w tej relacji nauczyciel-uczeń, tak, była sytuacja taka partnerska, sytuacja dialogu, w której obie strony nie mają obaw, że komunikują coś na przykład, co może się tej drugiej stronie nie spodobać.
Ale pytanie brzmi, czy to nie jest tak, że to nie było jednak w nim, bo
A no właśnie. Ale widzisz, Pola, teraz cała sztuka polega na tym, tak, żeby to komunikować. Być może to, co mam do powiedzenia, nie jest zbyt mądre. Ta mądrość będzie przychodziła z czasem, to znaczy trzeba mieć odwagę. Ja wraz z upływem lat coraz bardziej cenię takie chyba oczywiste wartości jak konsekwencja, jak pracowitość, jak upór w dochodzeniu do wyznaczonego celu.
Pojawił się taki młody człowiek w pierwszej klasie, Konrad Łęgowski, na dniach otwartych zafascynował się chyba naszym liceum i przyszedł tutaj. I w tej chwili ma indywidualny program nauki chemii. Bardzo ciężko pracuje, ma dodatkowo bardzo dużo zajęć na Politechnice Gdańskiej, ale również i tutaj w przypadku chemii realizuje już program klasy drugiej.
Pan Boguś przygotowuje mnie do olimpiady chemicznej, też do konkursów organizowanych w całym kraju przez uniwersytety i politechniki. I właśnie na takiej politechnice dzięki panu Bogusiowi mogę wraz ze studentami uczęszczać na zajęcia, piszę kolokwia, chodzę na seminaria, biorę udział w laboratoriach.
Ma niesamowity potencjał. W tej chwili mogę powiedzieć, że tak jak to się mówi, uczeń przerósł mistrza.
Mam po prostu życie studenta w liceum, a wszystko dzięki przygotowaniom, które no, zawdzięczam panu Bogusiowi. Gdyby nie on, nie byłoby mnie tam.
Dla mnie największą satysfakcją to jest to, że mogę pracować z młodymi ludźmi, że miło się o mnie wyrażają.
Gdybym nie odczuwał satysfakcji innego rodzaju niż satysfakcja materialna z wykonywanej pracy, to ja bym jej po prostu nie wykonywał. Ja wiem, że to może zabrzmieć w ustach już człowieka w podeszłym wieku nieco idealistycznie i ten idealizm może być podejrzany, ale tak to jest.